Imperium Mongołów najechało nasz dom. Są bezwzględni, bezlitośni i niestrudzeni. 80 samurajów przeciwko armii. Walczymy, by spowolnić inwazję. Dzisiaj umrę za mój lud. Muszą ich być tysiące.
Stawimy czoła śmierci i obronimy ojczyznę. Tradycja, odwaga, honor. To nam przyświeca. Jesteśmy wojownikami Tsushimy! Samurajami! Panie Adachi, idź, złam ich ducha.
Hej! Najeźdźcy! Wyślijcie najlepszego wojownika!
Nada, czy Nina?
Jestem Harunobu Adachi, potomek legendarnego Yoshinobu Adachi.
Samurajowie! Chcecie się poddać?
Ci tchórze nie zasługują na litość.
Bez litości! Tak! Za Tsushimę! Szarża!
Musimy zabić ich przywódcę! Zabić się! Ich herszt wycofał się! Dopaść go! Jin! Potrzebujecie tu.
Tak wielu poległo.
Musimy nacierać, panie Sakai. Nawet jeśli mamy zginąć.
Na rozkaz, panie Shimura.
Ludzie! Musimy zabić przywódcę Mongołów! Wszyscy za mną! Więcej mongolskich psów! Zabić ich! Mongolskie posiłki!
Zostaliśmy tylko my.
Jest tylko jedno wyjście. Znaleźć przywódcę i zabić go tutaj.
Będziemy walczyć razem do końca.
Wiem.
Tam mongolski wódz.
Jestem gotów.
Skończymy to razem.
Wuju.
Jestem Kotun, kuzyn Kubilaja, wnuk Chingisa. Bracie, jesteś wojownikiem, to jasne. Całe życie ćwiczyłeś i wygrałeś w bitwach, które inni by przegrali, tak? Ale kiedy ty ostrzyłeś swój miecz, to wiesz, jak ja się przygotowywałem. Uczyłem się. Znam wasz język, tradycje i wierzenia. Wiem, które wioski zająć, a które spalić. Zapytam cię jeszcze raz, samuraju. Chcesz się poddać?
Jak ja się tu... Ktoś się starał, żebym przeżył. Żadnej broni, tylko zapasy. Muszę ruszać dalej. Mongołowie. Ktoś mnie ocalił. Ukrył mnie tu. Może ma mój miecz. Ktoś ostrzył swój miecz. Wojownik? Moja zbroja. Uszkodzona. Lepsze to niż nic.
Do środka! Już! Jak twoje rany? Możesz biec?
Tak. Chyba tak. Gdzie mój miecz?
Nie tutaj. Zajmę się tym. Schowaj się. O, nie krzywdź mnie!
Cicho Dominik! Rys!
Mam trochę ryżu. Proszę, weź!
Ktoś ty.
Juna. Chcesz swój miecz? No chodź.
Jak długo spałem?
Mongołowie zdążyli już podbić połowę wyspy.
Juna.
Cii, nie teraz. Niech to na ziemię. Oh.
Chodźmy.
Tędy. Czekaj. Nie możemy jej pomóc.
Mogę ocalić resztę. Pan Shimura był ze mną na polu walki.
Dzito? Zapomnij.
Juno, czekaj. Pan Shimura jest moim wujem.
Jesteś Jinem Sakai? Bratankiem Jito?
Muszę wiedzieć, czy on przeżył?
Tak sądzę. Wróg go wziął w niewolę.
Gdzie go zabrali?
Na wschód, wybrzeżem.
Do zamku Kaneda. Muszą go tam trzymać. Świętują zwycięstwo. Mógłbym ich zaskoczyć.
Zabiją cię!
Albo uratuję pana Shimurę. On odeprze Mongołów w kierunku morza. Skontaktuje się z szogunem. Wezwie posiłki.
Nie po to cię wyleczyłam, żebyś poświęcał swoje życie.
Więc dlaczego?
Nie mogłam dać ci umrzeć. Potrzebuję cię.
Pan Shimura może pomóc całej wyspie. Jest jedyną rodziną, jaka mi została. Chodźmy.
Tędy.
Czego chcesz?
Rzeźnicy.
Chodź, teraz mu nie pomożemy. Uwaga!
Jeźdźcy, gotowi do bitwy.
Jeżdżą po całej wyspie. Biorą jeńców. Zabija tędy.
Ruchy.
Oczyścili drogę. Jeśli przejdziemy, na pewno nas zobaczą.
Zaryzykuję.
Chwila. Wóz. Teraz. Chodź.
Więcej straży.
Ruszymy dachami.
Chodzisz po dachach, grabisz pola bitewne. Złodziejka.
Biorę to, co mi potrzebne.
Jak moja katana.
Sprzedałam za jedzenie i leki.
Że co?
Spokojnie. Znajdziemy kupca i odzyskamy, co twoje. Przed nami długa droga. Weź tyle, ile udźwigniesz.
To czyjś dom.
Ten ktoś już nie wróci.
Tędy. Kupiec miecza mieszka niedaleko stąd. Toru! Cholera, dranie go znaleźli.
Stań na czatach. Przeszukam dom. Odpowiedzą za to.
Może ukrył twój...
Musi tu być.
Jestem Jin Sakai. Bratanek wielkiego pana Shimury. I nie jestem tchórzem!
Twój wróg nie dorasta ci do pięt. Ale brak ci samokontroli.
Ćwiczyłem.
Bronią swego ojca? Miecz klanu Sakajów. Ratował ludzi i przynosił pokój. Kto ci to zrobił?
Nikt.
Nauczę cię, jak się bronić.
Umiem walczyć.
Aby opanować ostrze, powinieneś opanować swoje emocje.
Dam radę, wuju.
Pokaż. Zobaczmy, co potrafisz. Spróbuj mnie trafić.
Tak, wuju.
Atakuj, teraz! Spróbuj mnie trafić. Teraz twoja kolej, Jinie. Dobrze. Gdybyś tak walczył, wróg nie poturbowałby cię z taką łatwością.
To nie była uczciwa walka.
Wyobraź sobie, że wrócił skończyć to, co zaczął i użyje każdej dostępnej sztuczki. Jak się obronisz?
Sypnę mu piachem w oczy i złamię nos. Zobaczymy, czy nadal będzie taki hardy.
To niewielkie i niehonorowe zwycięstwo. Kiedy samuraj stawia czoła podstępnemu wrogowi, nie może zniżyć się do jego poziomu. Nieważne, jak bardzo byłoby to kuszące.
Tak, wuju.
A teraz przebij się przez moją obronę. Pokaż, jak odważnym wojownikiem jest Jin Sakai. Przełam blok mocnym atakiem, a potem traf szybkim. Dość! <laughs> Poddaję się.
Pozwoliłeś mi wygrać.
Nieprawda. Gdyby to był prawdziwy miecz, nie żyłbym.
Naprawdę?
Nie okłamałbym cię, Jinie. Teraz dla odmiany spróbuj zablokować moje ataki. Nie będę dawał ci foru. Dobrze. Dobry blok.
Boli. Możemy zrobić przerwę?
To jeszcze nie koniec. Wykorzystaj hart ducha i zignoruj ból. Dobrze. Musisz nauczyć się parować. Poczekaj, aż się poruszę. Kiedy zaatakuję, wykonaj blok. Zacznij parowanie, zanim uderzę. Dobrze parujesz. Dobra forma, Jinie. Coraz lepsza.
Musisz złapać oddech?
Trzeba więcej niż dziecka, żebym się zadyszał. Zatem sprawdźmy, jak bronisz się przed włócznią. Zrób unik, a potem wyprowadź kontratak. Dobry refleks. Po ataku będę odsłonięty. Świetny unik. Pamiętaj, unik, potem kontratak. Widzisz, nie ma broni, ani wojownika, którym nie dasz rady.
Dziękuję za lekcję, wuju.
To jeszcze nie koniec. Jinie Sakai, zaszczycisz mnie sparingiem?
Nie chciałbym cię skrzywdzić.
Jeśli jesteś taki pewny, możemy go urozmaicić. Pierwszy, który trafi 5 razy, wybiera posiłek.
Obyś lubił ośmiornicę.
Dobrze, Jinie.
Dobry cios, wuju.
Masz duży potencjał. Zanim zjemy, mam jeszcze jedno pytanie. Od pokoleń nasze rodziny żyją według kodeksu. Powiedz, jakich cnót przestrzegamy.
Lojalności wobec pana, kontroli nad emocjami i
Przecież wiesz,
honoru, by walczyć odważnie i bronić dziedzictwa klanu Sakajów.
to słowa twego ojca. Co honor znaczy dla ciebie?
Chyba chronienie innych. Tych, którzy sami nie mogą walczyć.
Masz dobre serce. Ale najpierw musimy pokazać, że służymy Panu z odwagą, prawością i samokontrolą.
To nie jest takie proste.
Nie mówię, że jest. Walczę z tym każdego dnia. Ale musimy dawać przykład ludziom, zachowując wierność kodeksowi i swoim przekonaniom. To właśnie znaczy honor.
Ach, not samurai.